Tomasz Horwat dołączył do sztabu szkoleniowego GKS-u Tychy. Zacznę jednak od tego, że jest pan byłym piłkarzem. Tutaj można mówić o karierze, czy raczej była to przygoda z piłką?
Raczej przygoda. Myślę, że to nie była duża piłka gdzieś tam przez duże P. Fakt, grałem dosyć długo, bo tak naprawdę jeszcze do 33 czy 34 roku życia, bo zawsze to była pasja, zawsze to lubiłem, natomiast na pewno nie była to kariera, to była przygoda, były to przede wszystkim kluby trzecioligowe, zaczynałem w Karkonoszach Jelenia Góra, no jeszcze wcześniej wiadomo z małej miejscowości we Wleniu, później Karkonosze Jelenia Góra, no i tam tak naprawdę debiutowałem w tej piłce seniorskiej w starej trzeciej lidze. No i później przeniosłem się do Wrocławia na studia, na Akademię Wychowania Fizycznego. No i tam było wiele klubów we Wrocławiu, w samym Wrocławiu czy wokół Wrocławia, jak Ślęza Wrocław, Gawin Królewska Wola, Oława, Brzeg Dolny, Orzeł Ząbkowice, więc tutaj tych klubów można byłoby wymieniać sporo. Później Polonia Trzebnica, gdzie trenerem był i wcześniej Wulkan Wrocław, gdzie trenerem był Ireneusz Mamrot, więc tutaj też takie, myślę, wtedy fajne, fajne doświadczenie. I po akurat trenerze Mamrocie wtedy przejmowałem jeszcze ten zespół jako też grający trener w trzeciej lidze Polonia Trzebnice. Trener Mamrot mnie zarekomendował ówczesnemu zarządowi i też gdzieś tam powoli również rozpoczynałem tą pracę w trenerce.
Piłkarz, trener, dyrektor, koordynator, do której z tych funkcji najbliżej?
No myślę, że trener. Myślę, że trener. Fajne, bardzo dobre doświadczenie. Myślę, w ostatnim roku jako dyrektor czy koordynator, ta funkcja dyrektora, no to też to była taka funkcja koordynatora pełniącego obowiązki dyrektora pod nieobecność trenera Pawłowskiego, który w tym momencie prowadził pierwszy zespół Śląska Wrocław. Prezes Marcin Przychodny zaproponował mi tą funkcję. Zdecydowałem się, aczkolwiek zawsze bliżej mi było boiska, natomiast no mówię, też taka funkcja, nie wypadało odmówić, a do tego myślę, że też trochę inne spojrzenie, takie spojrzenie bardzo ogólne, bardzo szerokie i myślę, że też bardzo dobre, cenne doświadczenie do pracy też jako gdzieś tam trener i mówię, przez ten rok czasu 14 zespołów pod sobą, dużo rozmów czy z zawodnikami, czy z trenerami, czy z różnymi agentami, więc naprawdę bardzo, bardzo taka wytężona praca.
Natomiast w dalszym ciągu uważam, że najbliżej mi trenerki i tutaj czuję się zdecydowanie najlepiej na boisku, na ławce trenerskiej, więc myślę, że taka decyzja z powrotu, bardzo chciałem wrócić, a tym bardziej jak gdzieś tam dostałem propozycję od trenera Tarasiewicza, to nawet myślę przez moment się nie zawahałem i nie zastanawiałem, tym bardziej, że też pamiętałem jeszcze jako kibic wcześniej zespół prowadzony Śląska Wrocław przez trenera Tarasiewicza. Ten zespół wtedy naprawdę grał bardzo fajną piłkę, podnosił się tak naprawdę gdzieś tam z kolan, awansował, robił awansy rok po roku, więc tutaj myślę, że ta decyzja była bardzo, bardzo, bardzo szybka i jeszcze mówię, Tychy, fajne miasto, dobry stadion, ambicje, więc wszystko jakby się zgrało w jedną taką fajną całość i myślę, że też ogromna szansa i nowe wyzwanie, więc super powrót, myślę, <laughs> do trenerki.
Do Tychów za chwilę jeszcze przejdziemy, ale przeglądając tak stronę Śląska Wrocław, zaciekawiło mnie jedno zdanie, że był trener odpowiedzialny za wdrażanie autorskiego programu dla wszystkich. Na czym ten program polegał i jaka jest generalnie też filozofia trenera, jeśli chodzi o piłkę, o wprowadzanie tych młodych chłopaków?
Mhm. Znaczy generalnie tak, wcześniej jeszcze jak byłem trenerem Centralnej Ligi Juniorów czy drugiego zespołu Śląska Wrocław, jakby pewną filozofię nakreślił już też trener Pawłowski. Jakby w tej filozofii w dalszym ciągu pracowaliśmy, natomiast razem z koordynatorami w tym momencie z Piotrkiem Bartyzelem, koordynatorem właśnie tych grup też najmłodszych, z Kamilem Domagalskim, wprowadzaliśmy program, jakby rozbudowywaliśmy tą całą filozofię o program szkolenia od najmłodszych grup do najstarszych, także żeby gdzieś tam wspólnie razem prowadzić te zespoły, nakreślać pewien styl, filozofię klubu, gry, no i tak dalej.
Staż trenerski może krótki, ale takie małe sukcesy są, bo była i Centralna Liga Juniorów, no i bardzo blisko z drugą drużyną Śląska Wrocław był awans do trzeciej ligi.
Tam, tak, dokładnie. Tam zabrakło tak naprawdę niewiele w tym drugim zespole, bo tak naprawdę punktu bądź dwóch bramek. Faktycznie zaczęliśmy bardzo, bardzo tak przeciętną, mieliśmy tą rundę jesienną, ale zespół był też po spadku do trzeciej ligi i tam robiliśmy dosyć dużą rewolucję, bo wielu zawodników w tym drugim zespole już miało swój też wiek, nie przebili się do pierwszego zespołu, więc to był też taki czas, gdzie ci chłopcy powinni pójść gdzieś w drugą stronę i poszukać czegoś innego, nowych wyzwań. Natomiast my gdzieś odbudowywaliśmy ten zespół i mówię, od początku to też tak nie zapaliło, jakbyśmy chcieli. Na jesień straciliśmy wtedy sporo punktów, natomiast wiosnę mieliśmy bardzo udaną.
Wygraliśmy 14 spotkań, tam chyba tylko jedna porażka. No i zabrakło tak naprawdę na finiszu w bezpośrednim pojedynku z Fotokinem Gać, która akurat wtedy awansowała tak naprawdę jednego punktu, bądź w tym meczu bezpośrednim na wiosnę wygraliśmy to spotkanie 1-0, natomiast mieliśmy naprawdę sporo sytuacji i szkoda, bo powinniśmy ten mecz wygrać znacznie, znacznie wyżej i kto wie, czy to by nie gdzieś tam nie dało nam tego awansu już w poprzednim roku do trzeciej ligi. Natomiast wcześniej Centralna Liga Juniorów, też jeszcze w poprzednich latach FC Wrocław Akademii, też taki klub Akademia Młodzieżowa, tam się udało akurat wywalczyć awans do Centralnej Ligi Juniorów i też z tym klubem zajęliśmy naprawdę bardzo wysokie czwarte miejsce w Centralnej Lidze Juniorów. Zespół prezentował się, myślę, że naprawdę wtedy na taką skalę swoich możliwości i na pewno nie przynieśliśmy wstydu i w skali tej Polski prezentowaliśmy się naprawdę, naprawdę dobrze.
Wprowadzał też trener nowych zawodników, Adrian Łyszczarz to chyba takie nazwisko najbardziej znane. Tutaj w Tychach możemy się spodziewać zawodników ze Śląska Wrocław. Jest jeden z testowanych tutaj, gdzieś tam trener troszkę takim menadżerem też będzie.
Na pewno przez to, że pracowałem z młodzieżą, ten ogląd czy pogląd na tych zawodników młodych na pewno mam. Znam tych zawodników nie tylko ze Śląska czy gdzieś z Wrocławia, okolic Wrocławia, ale również myślę, że z większej części Polski, bo poprzez te mecze gdzieś tam rozgrywane w centralnych ligach juniorów miałem okazję wszystkich tych zawodników gdzieś tam obserwować, poznać. Tu zgadza się, z Adrianem akurat Łyszczarzem pracowałem chyba najdłużej, bo tak naprawdę z 4 lata, licząc jeszcze pracę w FC Wrocław Akademii, więc to jest taki zawodnik, który gdzieś tam, z którym przeszedłem taką najdłuższą drogę. No ale są też inni chłopcy, których gdzieś tam później prowadziłem w Śląsku Wrocław, czy poznałem, czy też ewentualnie do tego Śląska Wrocław udało się też ściągnąć, jak przychodziłem. Teraz jest tu tak, Matthew Scalet, z którym miałem przyjemność pracować dwa ostatnie lata. Myślę, że bardzo ciekawy zawodnik, charakteryzujący się naprawdę dobrym, bardzo dobrym uderzeniem, prawa, lewa noga, naprawdę ta technika na niezłym poziomie, do tego gra głową, motorycznie również bardzo fajnie przygotowany. Mam nadzieję, że uda się, żeby ten zawodnik gdzieś tutaj może został. To byłby kolejny jakiś tam mały, mały sukces, a myślę, że zawodnik, który no dałby też wiele, wiele drużynie.
Zakres obowiązków w GKS-ie Tychy?
Asystent trenera Tarasiewicza. Do tego myślę, że tutaj też będę w dużej mierze pomagał też przy analizach, przy jakby organizacji treningu, przy budowie treningu, czyli te środki techniczne, takie taktyczne, plus no myślę, że tutaj też jeszcze to wszystko gdzieś tam się wyklaruje w trakcie pracy, bo też mówię, ten początek na razie pierwsze 3 dni. Trenerzy bardzo, cały sztab szkoleniowy plus zawodnicy bardzo miło mnie przyjęli. Czuję się tak naprawdę 3 dni, a jakbym gdzieś tutaj się znał z wieloma przez już dłuższy czas. Najczęściej mówię tutaj z trenerem Tomaszem Wolakiem też rozmawiamy na te tematy takie szkoleniowe, tematy organizacyjne, jak to wyglądało, jak ewentualnie chcielibyśmy, żeby dalej to wyglądało. Z trenerem Tarasiewiczem też dużo, dużo rozmów na ten temat. No i też tak mówię, gdzieś tam zasięgam języka, rozmawiam z pozostałymi osobami ze sztabu, z zawodnikami, więc tak powolutku gdzieś tam się wdrażam. No ale oczywiście no, trzeba się wdrożyć jak najszybciej, żeby też jak najszybciej móc jak najwięcej pomóc i trzeba zakasać rękawy i do roboty. Tym bardziej, że myślę, że plany gdzieś tam ambitne, też taki klub, który też chce się liczyć cały czas i grać o najwyższe cele, więc to też cieszy, bo tylko tak można się rozwijać i iść do przodu.
Trener w trakcie meczu będzie obecny na ławce rezerwowych, czy może na trybunach? Ta analiza będzie na żywo, czy to będzie raczej analiza już po meczu na laptop?
Raczej pomeczowa. Też myślę, że też będziemy analizować przeciwników, z którymi gdzieś tam przyjdzie nam grać w kolejnych kolejkach, żeby być jak najlepiej przygotowanym do tego spotkania, żeby jak najlepiej znać dobre strony przeciwnika, słabe strony, które moglibyśmy my jako zespół wykorzystać, natomiast gdzieś te nasze słabsze zatuszować i te lepsze przeciwnika też w miarę gdzieś tam też ukryć i no myślę, że tak, że na ławce i później gdzieś będziemy wspólnie razem też przygotowywać te analizy, siedzieć, dyskutować.
Ostatnie pytanie o osobowość. Trener taką osobą jest na ławce, która skacze, wymachuje rękoma, czy raczej spokojnie?
Różnie, różnie, powiem szczerze, różnie, no wiadomo, w inaczej formie asystenta, gdzie te wszystkie jakby funkcje przyjmuje pierwszy trener, więc tutaj trochę inaczej zawsze jako asystent bardziej zawsze w cieniu. Natomiast jako pierwszy trener różnie to się zdarzało. Czasami spokojnie, ale bywały momenty, gdzie trzeba troszeczkę bardziej charyzmatycznie podejść do pewnych kwestii, więc no bywało też i tak, gdzie <laughs> zdarzały się momenty na meczach, gdzie troszeczkę szalałem z boku <laughs> przy ławce.
Na trybuny było wyproszenie, czy nie?
Na szczęście nie, na szczęście nie, <laughs> na szczęście nie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Także może przede mną to jeszcze. <laughs>